Ach, witam w tym kolejnym odcinku. Właśnie zbudowaliśmy kompleks podziemny w wesołym Belgradzie i w ogóle w Jugosławii. Właśnie ogólnie otwieramy się na świat, bo już możemy. Otworzyło nam się tam to drzewko. Odkąd mamy już ten tereny Bośni, Chorwacji i Czarnogóry. I nagle stało się to. To w ogóle nie przypuszczałem, że może się stać. Przypominam, że tutaj wciąż jedną wyspę mają wesołki nasze, ale no zobaczymy, co się stanie. Ja na miejscu Albanii to bym teraz w pełni się tu okopywał. A na miejscu wesołych Greków też atakował ile się da. Dobra. Teraz trzeba... Hey, just do it. Just do it. Przerzucamy wojsko w takim razie na granicę. No szkoda, że mamy jedną dywizję w ogóle. Nie trzeba zaraz wydzielić w ogóle pancerniaków z niej. A, i mamy flotę. Zapomniałem, ostatnio wspominałem o tym w poprzednim odcinku. Dajemy ciebie. Mamy trzy potężne niszczyciele z pierwszej wojny, które nic tam nie wniosą do tej wojny. Jakby była. Jedyne co to możemy poudawać, że coś umiemy. Bo, no zobaczcie, Italo Balbo ma dość dużą flotę. Albania ma chyba nawet większą flotę. Nie, Albania nie ma floty. Serio, nie macie floty też? Okej. Nie wnikam. Dobra, no tam zrobimy czerwoną Zarę. Istrią się nie przejmujemy na razie. Zara jest najważniejsza, bo musimy mieć tu pewność, że będzie wszystko git. Jak będzie wszystko git, to będzie z górki. Wszystko git musi być. Idziemy, idziemy, ale... Zróbmy tak. Ty zrobisz to. A reszta będzie kombinować. O nie, miałem czołg robić, halo! Kurde, zapomniałem. Tak to się zrobi, to wtedy rzuci czołg.
Dobra, damy im Lend-Lease'a też. Typu, tak jak tu macie, 300 ciężaróweczek. Damy też czwórkę i odpalimy dalej, żeby leciało. To możemy dać, to możemy dać. Coś jeszcze? Czegoś jeszcze mamy nadmiar? Tego mamy nadmiar. Po Bośniakach teraz trochę sprzętu jest. To lecimy. Tego na przykład możemy dać aż 51. Tutaj 260. 19. 81 tego. Tych ciężarówek 25 całe. 153. Wiem, że się cel zrobił, ale wiecie, trzeba dać... No właśnie, trzeba dać najpierw tutaj. Dobra, damy pauzę. O, 503. Dobra. A ja chcę po prostu, żeby oni mieli sprzęt, żeby mogli wygrać, żebyśmy mogli ich potem wchłonąć, bo mniej więcej niedługo będziemy mogli ich zjeść po prostu. A jak się teraz jeszcze na przykład Węgrzy dołączyli do nas, to byłoby bardzo miło. Czołgów tych współczesnych trochę już mamy, produkujemy już tylko je. Dołączyli? Co u nich wygrało? Zemki. Okej. Ale wy ekonomicznie tutaj do nas dołączyliście tylko, co nie? Dokładnie. Ale ktokolwiek dołączył, to już jest ważne. Teraz co to daje nam? O, ale dobre bonusiki, dobre bonusiki. Szanuję. To i wam damy to. Czerwoną Rosją może też postaramy się dogadać. Ty poszedłeś w izolacjonizm? Chyba tak. To nie brzmi dobrze. To nie jest dobre. Ale trudno. To nie my będziemy mieli potem problemy, jak Niemcy zaatakują, bo mamy z Niemcami krótką granicę. Oj tam, oj tam. Dogadamy się, towarzysze. Pomożecie, towarzysze? Halo, co tu się dzieje?
Dobra, poczekajmy, może dadzą radę. O nie, port zdobyli. No mówiłem wam, jełopy, że macie portu bronić. Dobra, trudno. Grecy teraz muszą wygrać. Jak Grecy wygrają, to jest z górki. Nie no, nie. Możecie tak robić. <sighs> Nie idzie źle. Znaczy nie idzie dobrze. Idzie źle. Dobra. Wy to się zgodziliście, bo jesteście moją marionetką kochaną. Gdzie się Greków zapraszało? Muszę sobie przypomnieć. O nie! Skipnęło mi to? Czemu by miało to skip? Kurde. Szkoda, bo jakbym ich zaprosił, to byłoby super. My za każdego członka dostajemy, czy jak? Nie. To dobrze by było. Dobra, zróbmy w takim razie podmiankę już, bo chyba możemy. Więcej karabinów na pewno. To będzie nasz priorytet od teraz. Karabiny. Dajmy do tego... Tutaj badajmy ten czołg lepszy. Dajmy też lepsze bataliony. Tak, tutaj, dobrze mówię. Damy tu lepsze bataliony w postaci... Dużo daję. O.
To możemy tak wszystkich wymienić? Ej, zarąbista sprawa, wymieniamy. Chwilowo nam dywizje będą umierać. No. Ale w zamian możemy im wysłać te czołgi lekkie. Macie tu z 500 czołgów. Tutaj wystawią pancerną, to sobie pojadą na Saloniki. Ta wojna włoska mnie i w ogóle aktywność włoska mnie przeraża. Ale co ja poradzę? Muszę się przygotować na najgorsze. Co nam to daje? Gułag. Czemu wy macie flotę gułagu? To jest piękne i prawdziwe, to jest straszne. O, tak to się przyda. Oj, a to mi się nie... Mi się bardzo nie podoba, co się stało właśnie. No dobra, zobaczymy, czy oni Albanię zrobili. Albania. O Boże, nie, teraz zobaczyłem, kto to zdjęcie, to jest przecież ten Chaplin przebrany za Hitlera. Jak on się nazywa? Ithomene... Dine. Sprawdzę, kto to był. Nie jest wymyślony, ale chyba jest wymyślony. Bo Ithomene u mnie jednego znajduje. Z drugiej wojny właśnie. On wygląda po pierwsze inaczej, po drugie zginął jeszcze w trakcie drugiej wojny, więc to jest niemożliwe, żeby to był on, bo on... No. No dobra, no zdarza się jak się zdarza. A my chyba widzimy się za chwilę po prostu, bo... A mogę w ogóle to zrobić dalej? To jest... Mogę Kosowski.
Ile wy macie dywizji? Ej, dałoby się to ugrać. Muszę rozbudować armię tylko. Dalmację zająć. Przynajmniej Dalmację, bo ja nie dam rady na tyle frontu. Szkoda, że nie można burzyć portów. To by się przydało. W luj. Dobra. O, miło. Od ruskich dostajemy karabiny stare. Co? Halo? Co tu? Co te Chiny odwaliły? Obalili Changa, wzięli tam kogoś, potem Dai Li i teraz Chang został przywrócony. What the hell? Co tu się dzieje? Halo? O! Malezja się zjednoczyła i to tak mocno. Wszystko wpierdzieli, co tam było. Nie wiem, jak wy to zrobiliście, ale zrobiliście kociołek. Gratuluję wam. Mam dla was 2000 starych ruskich karabinów. Nawet widzę nie tylko. To jest straszne, co tu się dzieje. Ale tak trzeba. <laughs> Tak każe obyczaj, że czerwoni czerwonym pomagają. Tak. To jest, tak jak mówię, trochę straszne, ale działa. Okej, hop. APC-ki by się przydało też tutaj dorzucić. W większej ilości. Tak mi się wydaje. Ładnie. Zacznijmy też robić artę cięższą. To było tutaj. I zacznijmy też robić GV-ki.
Trzeba też rozplanować plan budowy wszystkiego. Ja bym zrobił tak. Tutaj dwie fabryki. Tutaj jest dwie fabryki. Tu jedną, tu jedną. I ropę tu trzy razy. Ja spodziewałem się, że oni po wybrzeżu będą atakować, ale lepiej się przygotować na wszystko. Czy już możemy atakować sąsiadów? To niech będzie już. To w sumie też można wrzucić. Ropa się teraz przyda do kolekcjonowania. To będzie very high, bo ja potrzebuję very high. No, jeszcze troszeczkę, daj, ziomek. Jest high. To jeszcze raz proszę. Bo już 16 minut minęło odcinka, a jeszcze nic nie podbiliśmy. Świerzbią mnie rączki. Dobra, jak wam to wygląda? No dobra, wygrywacie i to w pełni. O, karabiny widzę doszły im, bo dostali. Nie wiem co oni robią, ale chyba tych karabinów nie produkują, albo za mało ich produkują. Nie wiem jak to jest. Rypują to strasznie wszystko. Dobra, Battle for Kosovo na razie nie chcemy. To ważniejsze... Możemy już? Możemy, dobra. Robimy nawet już. Rób APC, nowsze. Armored Personal Carrier. Jak dobrze pamiętam i nie pomyliłem nic. Dałyby się z 4 dywizje. Wiem. 4 to 4, o. Dobra. Zrobimy 4 dodatkowe piesze dywizje. Weźmiemy je na wybrzeże. I szybko powinni zniszczyć ich. Dla pewności zrobimy tak. Najważniejszy jest port. No. Taka podmianka będzie git.
Co dalej? Expand. Chyba wszystko trzeba zrobić, żeby mieć very high. Potem to już byle co się podbija, jak dobrze pamiętam. A nie pamiętam, czego nie robiłem. Albo oficerów nie wysyłałem, albo Expand Networka nie robiłem. Ale mogłem oficerów, tak myślę, teraz nie robić. No, chyba oficerów nie robiłem. To trzeba zrobić oficerów. Potem jedziemy dalej. Jakby oni istnieli, to byłoby fajnie. Dobra. Tego nie robimy. Ty robisz to. Trzeba zmodernizować po prostu nasz sprzęt i wszystko. Weź ziomek, tu uderz. Jakby uderzył tutaj, przebił się tutaj, to byłoby z głowy, no. Ale on nie chce po dobroci. O, Wolframu brakuje, to nie problem. No, ktoś tu przesadził. My aż tyle nie potrzebujemy. Tyle wystarczy. Dorzuć tego, dorzuć tego. Dorzuć tutaj. Dzięki temu możemy od Szwecji kupić więcej, albo możemy Szwecję olać teraz i kupić od UK, od Ameryki. Amerykę trzeba podbustować. To może będzie chciała przyjść i pomóc. I to jest jedyna opcja, jaką widzę, tak szczerze. Bo jest źle. Jest bardzo źle. Ci zamarli i w ogóle nie walczą ze sobą. Tam się w ogóle chyba ta Azja zbugowała coś. Wow, ruszyli ich. Dobra, może wyślemy wam trochę karabinków znowu. Ja już mogę kolejną rzecz robić? Mogę. Wyślij oficerów. A tu wyślij karabiny. Ale tak, żeby trochę... Dobra, mamy 2000. 40 tych możemy. Pepanców. 47 pepanców wyślemy. No i 1000 karabinów, bo nie mamy co innego wysłać tak naprawdę. O, APC możemy wysłać trochę jeszcze, nie wiem. 200? 200 będzie dobrze.
Może sobie, wiecie, sklecą tą dywizję w końcu. Mają czołgi, daliśmy im 500 lightów, daliśmy im ten. Ja na ich miejscu to bym już dywizję z lightów zrobił. <laughs> Jakbym dostał takie wsparcie. No dobra, a co z tymi? Dobra, raz spokojniejszy odcinek. Bo będzie też pewnie krótszym, jak ta rewolta się zaraz nie uda. <laughs> Bo nie zamierzam dalej. Znaczy, jak się uda lub nie uda, zobaczymy. Powinno się udać, powinniśmy Darę tą Zarę, przepraszam. Powinniśmy Zarę przyłączyć. No i dalej powinno być nie tak źle de facto. Jak będzie w praktyce, zaraz zobaczymy. Dobra, na razie tego nie. Zrobisz tak. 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 Na końcu w Dalmacji będziemy budować, bo nadmiar też nie jest dobry. W ogóle tą Dalmację na razie anuluj tą Dalmację. Bo zbyt blisko wroga jest jednak. Dobra, dajesz tą Dalmację, wspieraj i zaraz jedziemy. Bo naprawdę nie można... O, wielka pomoc ma tu. Dobra, rozpoczynamy tak czy owak zaraz to. Hop. Już nie ma co czekać dłużej po prostu. Ale wy macie zadanie zrobić to samo. Właśnie nie wiem, jak ty lecisz tu. O, i tu przepchnęli. Ja pierdziu, jak oni pchną ich, pchną i wypchną ich stąd niedługo. Dobrze, a wręcz doskonale. Uda nam się, musi nam się udać. Jak się nie uda, to będę zły. Nie wiem, te bufory, te kliki pozostawiali Ruscy. Tam się mówię, ewidentnie w Rosji coś zbugowało. A ciebie damy tutaj. Dzięki temu będziemy mieli to szybko zbadane i można kolejne rzeczy odwalać.
Dalmacja Partisan State, really? Dobra, wyślijmy im atasze. Udało im się! Ej, halo, czemu mi zabrało tereny też? Chyba nie przewidzieli aż tak mocnego tego zasięgu. Tak mi się coś wydaje. Dobra, i was wymienimy na tych ziomków. Będzie za dużo tej piechoty, co nie? Więc tych ziomków weźmiemy w nową dywizję, sformujemy. Nie, wy do Tity. Damy tutaj kogoś, kto jest wściekły w ataku. O, ty możesz być. Będziesz się musiał nauczyć walczyć w ten sposób. No i trzeba dorobić też dywizji nowych. Really? To jest nic ciekawego. To sobie zachowamy. To też nie jest ciekawe. To jest beznadziejne, a nie ciekawe. Okej. Czemu oni nie mogą Saloników? Powiedziałem, że to jest miejska prowincja, ale mogliby już bezpośrednio Saloniki atakować. Serio. O! Proszę, posłuchali się. Szanuję. Ale wszystkim, nie, kurde, jedną. No dobra. Zrobimy zaraz bitwę o Kosowo, ale to już w następnym odcinku. W tym jeszcze może byśmy coś powspierali, albo lepiej nie. Lepiej nie. Zrobimy może rzeczywiście to Kosowo najpierw. Mamy punkty, mamy zaopatrzenie. Widzimy się w kolejnym odcinku, to będzie to już wszystko. Ja za pamięci zapiszę. Jak widzieliście, udało się w ogóle... Już 61, kurde. Jak widzieliście, poszło cudnie. Wyzwoliliśmy te tereny.
Teraz zostało zabezpieczyć je. Żeby tutaj się nic złego nie stało. Ale już w kolejnym odcinku to będzie to wszystko. Hejo!